Pałki, butelki, wszystko.
No.
Rzucali w nas przecież.
No.
Kamieniami, butelkami, cuda świata.
No.
Kastety mieli, maski, mieli te buzie zakryte w kominiarkach.
Mieli tak zwaną szczękę bokserską, także już na pewno byli nastawieni na bijatykę.
Za mało policji jest. Nie dadzą rady.
Te wstrząsające nagrania walki Polaków i Romów obiegły całą Polskę. Kilkadziesiąt osób skandujących rasistowskie hasła, wyposażonych w broń, petardy, w kilka minut opanowało osiedle. Jedziemy na miejsce, by sprawdzić, co jest przyczyną zamieszek.
To od niedawna jest konflikt, bo wcześniej było wszystko dobrze. Rozeszło się o pobitego chłopaczka. Zorganizowali protest, ale to nie był protest, żeby jakaś przemoc, żeby coś tam, nie wiem, zrobić Cyganom, to Cygany powyskakiwali do Polaków. Oni powyskakiwali z meczem.
No to byliśmy wszyscy, ja też byłam. To był protest, żeby się pogodzić dwie strony, Polaków i Romów. Po prostu, żeby się dogadać, żeby nas Romowie nie tykali, po prostu, żeby nas nie bili, bo oni są u nas.
Na tym osiedlu w Mielcu Romowie i Polacy sąsiadują ze sobą od wielu lat. Zajmują oni mieszkania socjalne i komunalne. To właśnie tu, na początku czerwca, doszło do pobicia, które zdaniem mieszkańców było punktem zapalnym całego starcia. Młody chłopak został kilkakrotnie uderzony w twarz przez nastolatka narodowości romskiej. Uderzenie było tak silne, że stracił dwa zęby. Chcieliśmy spotkać się z rodzicami napastnika, jednak ci mieszkają za granicą. Udaje nam się dotrzeć do jego dziadka.
Ile lat ma pana wnuczek?
On ma 15 lat. Wnuczek ma.
Czy wcześniej zdarzały się jakieś problemy z agresją?
Nigdy się nie stwarzały w życiu żadne takie sprawy agresywne, nic w ogóle. On był grzeczny chłopak, spokojny był. On musiał sprowokować go, podszedł do niego i on go sprowokował właśnie. Zaczął wyzywać na niego, wygadywać zaczął, no to ten wreszcie nie mógł chłopaczek wytrzymać, no i uderzył go. No. A jego matka się zaczęła później odgrażać tego chłopca. Chciała 14 tysięcy, żeby jej dać. Żeby na zęby dla swojego syna. Ale mi się zdaje, że dwa zęby tyle nie na pewno nie będzie 14 tysięcy kosztowało. To musieliby złote, diamentowe te zęby, żeby mu dała wstawić te zęby. I to nie będzie tyle może kosztować.
Czy wy daliście jej te pieniądze?
Nie.
Wtedy jego matka zaczęła judzić Polaków, że nas palą, że tak, że tak, że tak. No i tak się to dzieje, widzi pani.
Nakręcała ludzi.
Nakręcała i nakręca dalej.
Do linczu.
Miesiąc czasu.
Do eskalacji całego konfliktu miało dojść podczas marszu przeciwko przemocy. Na osiedlu zebrało się kilkaset osób z obu społeczności. Doszło do przepychanek, padały wyzwiska. Jak to możliwe, że pokojowy marsz szybko zmienił się w agresywną bitwę?
Ale ten marsz jakoś skręcił i nagle bijatyka się rozpoczęła. Jak to było?
Z górki schodzili kibice nasi i krzyczeli wypie... No bo wiadomo, zdenerwowane chłopaki, bo stali w obronie tego pobitego, bo on też jest kibicem poniekąd. Ale no, zeszli grzecznie i tam do Cyganów chcieli porozmawiać, ale nie było na początku w ogóle bójki.
A ile było osób w tym marszu?
Ze 30 może maksymalnie.
Tylko?
Tak. I od tego momentu, kiedy auto wjechało w nasze, zaczęło się to wszystko.
Patrz, patrz! Przyjechał go!